Lekarstwo dla cioci Jonki.
No, no to siup! O, o, na pomoc, ratunku! O, co to? Nikogo nie ma w domu, ojej! O, o, o!
Co ci się stało, ciociu Jonko? Jesteś ranna?
Czy coś cię boli?
Co ci się stało, ciociu?
O, moje plecy! O, o!
Leż spokojnie, ciociu.
To przez ten kufer! O! Próbowałam wnieść go sama na strych. O.
Przecież to bardzo ciężki kufer.
Nie, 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 no nie możesz sama nosić takich ciężarów. Trzeba było kogoś z nas zawołać.
Kochani, a więc teraz wnieście mój kuferek.
Dobrze, ciociu, ja to zrobię. Ale ciężki, co tam jest?
To stary, solidny kufer.
Tak, i wyładowany starociami. To cenne pamiątki po moim narzeczonym i po naszych wspólnych podróżach, które odbywaliśmy po najdalszych zakątkach świata.
Pamiątki? Ja tam nie przepadam za pamiątkami.
Proszę, otwórzcie kufer.
Dobrze.
To, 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 to przecież tylko kupa śmieci.
O!
Może to tak wygląda na pierwszy rzut oka, ale dla mnie to pamiątki z minionych lat i wspomnienia o moim narzeczonym.
Jakie to romantyczne.
A co to jest?
To skóra jadowitego węża, którego schwytaliśmy w Afryce.
Ja, węża! Oj, fuj, okropność, oj, a, a, nie, nie chcę.
Podróże były w moim życiu najważniejsze. Ach, gdybym mogła znów wyjechać.
Na pewno będziesz jeszcze podróżować, ciociu.
Obawiam się, że to nie będzie możliwe. Chyba że zdobędziecie dla mnie niezwykłe lekarstwo.
Jakie lekarstwo?
Co to za lek? Powiedz, ciociu Jonko.
O, gdybym tylko mogła sobie przypomnieć, tak pięknie błyszczało i...
Co? Błyszczące lekarstwo?
Uwielbiam wszystko, co lśni i błyszczy.
Cicho, Ryjku.
Aha.
Proszę sobie przypomnieć, jak się nazywało to błyszczące lekarstwo. Postaramy się je znaleźć.
Mam coraz słabszą pamięć, ale to chyba była roślina. Albo kamień w Azji, a może w Ameryce. Pamiętam tylko ten niezwykły blask i lśnienie.
Co to może być?
Przyrzekliście, że mi pomożecie.
No tak, oczywiście, ciociu, ale...
Kochanie, ciocia jest już zmęczona, niech się prześpi, a my zastanowimy się, co robić.
Właśnie.
Mhm. Ciocia Jonka stale stwarza problemy. Skąd wziąć to lekarstwo?
Trzeba coś zrobić. Tatuś Muminka jest bardzo zmartwiony. Martwi się, bo nie wie, jakie to lekarstwo. Roślina albo kamień bardzo błyszczące. To bójda, w ogóle w to nie wierzę. Mi!
Chciałbym pomóc cioci, ale skoro nie pamięta, co to było i gdzie to widziała. To wszystko, co wiemy. A ty co o tym myślisz, Włóczykiju?
Hmm. A może chodzi o to?
Tak?
Powiedz o co?
Spójrzcie, jak to przepięknie błyszczy.
Jakie piękne.
Poznaję to gwiazdy, prawda?
Tak, jest ich bardzo dużo. Ale to jest tylko odbicie gwiazd w zwykłej wodzie z naszej rzeki.
Mi ma rację. Zwykła woda z rzeki nie uleczy cioci Jonki.
Nie wiem, co wam poradzić.
Włóczykiju, proszę, skup się i wymyśl coś lepszego.
O. To było coś lśniącego. Hmm. Ktoś opowiadał mi, że w zamierzchłej przeszłości, sto milionów lat temu albo wcześniej, gwiazdy często spadały na ziemię.
Co? Sto milionów lat temu? To na pewno to! Dziękuję ci, Włóczykiju!
Dokąd pędzisz? Muminku, zaczekaj!
Hmm.
Muminku, jesteś pewien, że jeśli cofniemy się w czasie za pomocą tej maszyny, to zbierzemy trochę gwiazd?
Jestem pewien!
Błyszczące gwiezdne lekarstwo z przeszłości. Och, jakie to romantyczne! Nie traćmy czasu, ruszajmy. Wehikuł czasu jest popsuty!
Chyba nie, ale wystartował tak gwałtownie!
O, co to był za hałas?
Słyszałam głosy Muminka i całej reszty.
Co w piwnicy? Dzieci, gdzie jesteście? Co to, wehikuł czasu zniknął?
Ojej, nasz syn i jego przyjaciele.
Ale dokąd?
Gdzie jesteśmy?
Cudownie, jak romantycznie! Uważam, że tu jest okropnie.
Pa, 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 patrzcie!
Boję się, Muminku! Boję się!
Dino, dinozaury!
O, czy mi się zdaje, czy one uciekają? Wydaje mi się, że spacerują. O, a to co znowu?
A, uciekajmy, wulkan wybucha!
Jakie piękne, spadające purpurowe gwiazdy! Nie ma czasu, nie ma czasu, żeby je podziwiać. Jeśli któraś spadnie na nas, to nie zostanie nawet mokra plamka.
Jedno jest pewne, tu nie znajdziemy lekarstwa dla cioci. Trzymajcie się!
Szybciej, szybciej!
Wy wysłaninkami Yeti?
Słyszycie, oni boją się Yeti. Boją się odrażającego człowieka śniegu. Ale ja przypominam raczej piękną królową śniegu. Tak, masz lepszego bzika na swoim punkcie, migotko.
Hmm? Ach, jedzenie! Pyszne, pyszne! Jak mi zimno! Dobra, ale mi zimno, ojej.
Przestań, Ryjku, mówisz, że ci zimno, ale jakoś nie przeszkadza ci to w jedzeniu. Ty łakomczuchu!
Właściwie gdzie my jesteśmy? Nie mogę się zorientować.
Może przybyliśmy do epoki lodowcowej?
O, kto tak głośno ryczy? To Yeti! Uciekajmy!
Uciekajmy szybciej!
Oj, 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 nie zostawiajcie mnie, błagam!
Otwórzcie drzwi!
Puśćcie nas!
Pomóżcie nam, prosimy!
Otwórzcie drzwi! Ratunku! Na pomoc! Ratunku! Błagam cię, ratuj nas!
Wyważmy drzwi!
Dobrze!
Raz!
Widzę, że okrutny Yeti przyjął naszą daninę.
Daninę?
Nie jesteście zatem jego wysłannikami, prawda?
Nie, nie jesteśmy.
Nie, nie jesteśmy!
Muminku, dlaczego nas tutaj sprowadziłeś?
No właśnie, odpowiedz.
Być może się mylę, ale mam przeczucie, że Yeti doprowadzi nas do czegoś błyszczącego i lśniącego.
Powiedziałeś czegoś błyszczącego?
Wodzu, może to są...
Zaraz zapytam. Przybyliście do naszej wioski z nieba, czy też jesteście posłańcami z dalekich gwiazd?
Ach, posłańcy z gwiazd, jakie to romantyczne! Dobrze ci radzę, skończ z tymi romantycznymi głupstwami.
W takim razie przybyliście, by ocalić naszą wieś. Proszę, wybawcie nas od okrutnego Yeti.
Zagraża wam Yeti? Ale my...
Tyranizuje nas już od wielu lat. Grozi, że zniszczy całą wieś, każe sobie składać obfite dary. Nie możemy żyć w ciągłym strachu.
Wodzu, trzeba szybko coś zrobić. Za to wszystko należy mu się psztyczek w nos.
Szukacie błyszczącej gwiazdy. Podobno Yeti ma taką gwiazdę i przy jej pomocy w mgnieniu oka zniszczyłby całą wieś. A może to jest ta gwiazda, której szukacie?
Yeti ma gwiazdę.
Ma, ale czy Yeti zechce nam ją oddać, co? Chodźmy do niego już, ja go przekonam. Dobrze, że wzięłam patelnię.
Zgoda. Musimy przynajmniej spróbować pomóc tym wieśniakom.
Życzę wam powodzenia.
Idziesz z nami, Ryjku. Może się na nic nie przydasz, ale musimy być razem.
O, nie, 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 nie chcę stać się obiadem dla tego wstrętnego Yeti.
Uważajcie na siebie! Jesteście naszą nadzieją! Powodzenia!
Powodzenia!
Żegnajcie!
Cieszą się, bo nie mają pojęcia, jak my się czujemy.
Co ty tam mamroczysz, Ryjku?
Lecia! Ojej. Rozmawiałem z wieśniakami. Boją się, że możemy już nigdy nie wrócić.
Ryjku, ty się nie bój i bądź dobrej myśli. Muminek jest z nami, więc nic nam się nie stanie. Prawda, Muminku? Mm, ale wygaduje głupstwa. O! O!
Uważaj mi, tu jest bardzo ślisko.
Następnym razem powiedz mi to, zanim się przewrócę.
Mi!
Stop, stop! Chcę się zatrzymać!
Mi, zatrzymaj się!
Nie, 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 nie mogę się zatrzymać!
Ryjku! A, a, wszyscy jesteśmy? Tu?
O, wspaniałe.
Prawdziwy pałac i na pewno mieszka w nim piękny książę. Tak, na pewno, a na imię ma Yeti. Założę się, że w środku jest mnóstwo ciemnych lochów.
O nie, ja tam nie wchodzę.
Wchodzisz, wchodzisz.
Ale po co?
Wchodzimy.
Co? Mówisz poważnie?
Zaszliśmy tak daleko, że nie ma odwrotu.
Ojej, ale wysoko.
Wracajmy, proszę was. Och, aż strach spojrzeć w dół. Oj, Muminku, wracajmy, proszę. O, co to? Ojej!
Co się stało, Ryjku?
Ja nic nie zrobiłem. Ja...
Szybko!
A, ratunku!
Ryjku!
Ojej!
Nie rozumiem, jak to się stało.
Och, jestem wykończony. Mm. Ojej!
A? Co to? Co się dzieje?
A, co to?
Znów coś zrobiłeś?
A?
E?
Migotko, nic ci się nie stało? Nie patrz w dół!
Nie, nie.
Trzymaj się, trzymaj się mocno! Trzymaj się!
Na pomoc Muminku!
Nie wołaj Muminka, tylko sam się wspinaj! Dalej, dalej!
Dobrze, postaram się.
Choć raz w życiu okaż trochę odwagi, Ryjku! Muminku! Migotko! Gdzie jesteście?
Co się z nimi stało? O, chyba nie wpadli do tej zupy.
Oczywiście, że nie wpadli.
Uciekajmy stąd.
Najpierw trzeba ich odnaleźć. Odnaleźć Muminka i Migotkę za wszelką cenę.
Ojej, Mi, zaczekaj na mnie.
A gdzie Mi i Ryjek? Gdzie?
Znajdziemy ich szybciej.
O. Ach, to gwiazda, o której mówili ludzie z wioski.
Tak, to ona.
<laughs> Jesteście teraz moimi więźniami.
Ojej, ojej!
<laughs> Ta mała z grzywką jest bardzo apetyczna. Zjem ją na deser.
Uratuj mnie, Muminku, on zje mnie! Nie masz się tknąć panny Migotki!
A, znam ten głos. To mi...
Co?
Masz milczeć!
Co ty robisz?
Ojej!
Kto to jest?
A, wyobraźcie sobie, że miał w spiżarni pełno jedzenia.
Myślałam, że jesteś olbrzymem, a ty jesteś malutki.
E... <laughs> Zapomnijmy o tym, co się stało. Jesteście wszyscy bardzo odważni. Podobasz mi się, ślicznotko.
<laughs> Ale z ciebie pochlebca! <laughs> Panno Migotko, dość już tego!
Jesteś urocza, naprawdę.
Och, mówisz o mnie? Nie jesteś taki niemądry, na jakiego wyglądasz. Nieprawda, to głuptas.
Nie poznałeś naszej Mi jeszcze zbyt dobrze i dlatego wydaje ci się...
Cicho.
Masz na imię Mi? Jak ładnie. Proszę, zostań ze mną na zawsze, Mi. Zrobię wszystko, czego tylko zapragniesz. Nastraszę wieśniaków i dostaniesz wszystko, czego tylko będziesz chciała.
O nie, nie pozwolę ci już straszyć mieszkańców wioski nigdy. Zapamiętaj.
A skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś przecież prawdziwym Yeti.
Sam tutaj mieszkasz?
Tak, znalazłem ten pałac, ale nie miałem nic do jedzenia i byłem głodny.
I wpadłeś na pomysł, że strasząc wieśniaków dostaniesz od nich jedzenie.
Muszę przyznać, że to było niegłupie. Dostawałeś jedzenie bez pracy zupełnie za darmo.
Nieładnie. Powiedziałeś, że dasz mi wszystko, to wezmę gwiazdę.
O nie, jeśli ją stąd weźmiesz, pałac runie!
Obiecałeś, że dasz mi wszystko.
Uważajcie!
Co to?
Wszystko runie!
To twoja wina, to wszystko przez ciebie, to ty zamknąłeś stojan.
Uciekajmy! Zaczekajcie na nas!
Zaczekajcie na nas!
Nie zostawiajcie nas tutaj!
O,
Zawalił się taki piękny pałac.
teraz już nie możesz straszyć ludzi z wioski.
Uważam, że powinieneś pomóc wieśniakom w pracy.
Tak, powinienem.
<laughs> Wiesz, Ryjku, czasami masz dobre pomysły.
Tylko czasami. <laughs>
<laughs>
Chcecie powrócić w przestworza.
Znaleźliśmy już lek.
Musimy wracać, żeby wyleczyć ciocię Jonkę.
Nie możemy zostać dłużej, bo... Bo tu u was trochę za zimno.
<laughs> Proszę, opowiadajcie dzieciom bajkę o przybyszach z nieba, którzy uratowali waszą wioskę.
To ładna bajka.
Żegnaj, mała Mi!
Dziękujemy! Do zobaczenia!
Pamiętaj, zachowuj się grzecznie. To może kiedyś tu wrócę.
Bądźcie zdrowi i
Do
Do widzenia!
szczęśliwi. Do widzenia!
widzenia!
Pa!